Przy tworzeniu postaci, zwłaszcza na początku przygody z Project Zomboid, problemem może okazać się wybór odpowiedniej profesji. W zależności od naszych preferencji, stylu rozgrywki czy ilości osób, z którymi będziemy grali, będziemy wybierać inne zawody, lecz który z nich będzie opcją najlepszą dla Ciebie? Bezrobotny. Charakteryzuje się tak naprawdę wyłącznie tym, że jest teoretycznie elastyczny i nie konsumuje żadnych punktów na start, lecz moim zdaniem trzeba wybrać jakikolwiek zawód. Weźmy na przykład kolejną profesję – strażak. Jeżeli porównamy sobie jego start, to ma +1 do siły, gdzie widzimy, że za +2 do siły zapłacimy 6 punktów, czyli mamy 3 punkty za jedną siłę, +1 do kondycji, +1 do biegania i +1 do siekiery. Z racji tego, że nie mam umiejętności do siekier, to pozwolę sobie to porównać do cechy gra w baseball. To łącznie mamy w cenie 8 punktów tak naprawdę wydanych 14 punktów, więc 6 mamy w gratisie. Więc powtórzę, moim zdaniem omijamy bezrobotnych. <laughs> Nie no, źle to zabrzmiało. Strażak. Świetny wybór dla pojedynczego gracza i dla osób początkujących. +1 do siły i do kondycji jest w stanie znacząco nam pomóc na starcie gry. Bieganie sprawi, że duża część ludzi, która na początku przygody w Project Zomboid zawsze biega i nagle orientują się, że postać jest zmęczona i zostają powaleni na ziemię, będą mieli trochę więcej czasu na ewentualną ucieczkę i pobiegną trochę dalej. No i oczywiście będziemy w bieganiu sprawniej się szkolić, a nie jest to najłatwiejsza umiejętność do wyćwiczenia. Punkt w siekierach oczywiście sprawi, że będziesz lepiej strzelał, że będziesz lepiej posługiwał się siekierami i sprawniej pojmował naukę machania toporkiem na lewo i na prawo. Dodatkowo strażak jako jedyny ma na starcie najlepsze spodnie w grze i ma szansę zespawnować się, jeżeli wybierzemy Rosewood, na straży pożarnej. Policjant. Jeżeli kręcicie strzelanie, to poczekaj jeszcze i nie wybieraj pracy w policji. Fakt faktem, że świetnie celuje już na samym początku, bo posiada aż 3 punkty w celowaniu, dodatkowo 2 punkty w przeładowaniu i 1 punkt w zwinności, co w teorii pozwoliłoby na celowanie w trakcie ruchu, ale powiedzmy sobie szczerze, w Project Zomboid strzela się w ruchu tylko wtedy, gdy masz przełożoną broń do zombiaka, w innym przypadku to nie ma sensu. Wybierasz tą profesję, jeżeli chcesz po prostu zagrać sobie policjantem, a nie by zmaksymalizować profit. Strażnik Leśny. Odnoszę wrażenie, że Strażnik Leśny jest zbyt często pomijany. Jest on moim zdaniem idealny na grę długoterminową. Łatwiej radzi sobie w stolarstwie, potrafi machać siekierką równie dobrze co strażak, stawia pułapki, czyli prawdopodobnie zrobimy to raz czy dwa i to tylko po to, by zobaczyć, jak to w ogóle się robi. No i zbieractwo. On tutaj jest królem. Posiada niesamowite profity do tego i na dodatek przedziera się przez krzaki o 75% szybciej. Świetna profesja dla osób średnio zaawansowanych. Pracownik budowy. To, co muszę mu przyznać, że posiadanie na samym starcie aż 3 punktów w krótkich obuchach jest dobrym atutem, bo jednoręczne bronie obuchowe są łatwe do znalezienia, <laughs> zajmują jedną rękę, Więc zawsze w drugiej możemy przenosić na przykład dodatkowy bagaż, no i oczywiście mamy punkt w stolarstwie. Jednak czy on jest warty tego wyboru, biorąc pod uwagę fakt, że większość z nas używa broni dwuręcznej, gdy już ją znajdziemy? No, chyba że jest to maczeta. Nie jest to profesja, którą za wszelką cenę bym omijał, ale nie jest to nic, co bym polecał. Ochroniarz. Postać dobra, jeżeli lubimy dużo się przemieszczać bez samochodu. No i dodatkowo nie musimy tyle spać. Dodatkowo jest czujniejszy w trakcie snu, więc łatwiej nam będzie o ucieczkę, jeżeli w nocy pojawi się niespodziewany gość. Czy warto? Zależy od tego, co preferujesz. Nie jest najlepszy, ale nie jest też najgorszy. Stolarz. Marzysz o tym, żeby zbudować całe miasto? No albo chociaż willę? Jeżeli tak, to stolarz jest definitywnie dla ciebie. Nie będziesz miał problemu, żeby wbić 7. poziom w stolarstwie i budować już właściwie wszystko. Jeżeli marzysz o budowie własnej bazy albo zamierzasz grać z kumplami i chcecie stworzyć coś swojego, to stolarz jest dokładnie dla ciebie. Chociaż pewnie twoja gra będzie polegała na tym, że nawet nie wyściubisz nosa z obozu, a twoi koledzy będą odwalali całą robotę za ciebie. No ale przecież wracają do pięknego domu, prawda? Prawda? Włamywacz. Bardzo dobry wybór na początek przygody, gdyż jesteśmy w stanie zakosić każdy samochód, jaki tylko nam się podoba. Dodatkowo posiada po 2 punkty w umiejętnościach, które wbija się bardzo ciężko, zwłaszcza w zwinności, która jest kluczowa w walce z zombiakami. Dodatkowo posiada mniejszą szansę na uszkodzenie okien podczas włamywania, ale i tak większość z nas po prostu okna niszczy, bo trwa to szybciej. Jedna z najdroższych profesji, ale definitywnie jest warta poświęcenia twojej uwagi. Kucharz. Kucharz jest moim zdaniem dobry, tylko gdy gramy w gronie znajomych. Ktoś musi przecież przygotować jedzenie i to właśnie będzie leżało w twoich rękach. Polubisz się pewnie ze stolarzem, który buduje wam chatkę 10 metrów obok, mimo tego, że macie już zajęty domek, no ale przecież chcecie mieć swoją chatkę. Właściwie to tylko stolarz chce. Aczkolwiek muszę przybić piątkę kucharzowi za punkt w konserwowaniu, ale nie przybiję piątki za krótkie ostrza, których chyba nikt nie używa. No chyba że ktoś chce poczuć klimat skrytobójcy. Złota Rączka. Kolejny bohater dzisiejszego dnia, dobry głównie na multiplayer ze względu na 2 punkty w konserwacji. Dzięki niemu łatwiej będzie o naprawę różnych narzędzi i będzie kolejnym kolegą stolarza przez 1 punkt w stolarstwie. No ale on to nie stolarz, nie, nie, nie. Złota Rączka może co najwyżej beczkę na wodę postawić, zbudować obok krzesełko i czekać, aż beczka się napełni. Gdy macie naprawdę duże towarzystwo, któryś z was może go sobie wybrać. A, no i lepiej macha młotkiem. Rolnik. Nie uwierzycie, ale kolejna profesja, która będzie siedziała w obozie i kolejna profesja, która będzie musiała polubić się ze stolarzem, żeby stawiała beczki z wodą blisko uprawy. A tak szczerze, rolnictwo w tej grze jest przydatne, ale nie jest warte brania tego za profesję. Chyba że jest was dużo i nie macie pomysłu, kogo wziąć. Tylko nie zdziwcie się, jak koleś nie będzie chciał wyjść ze swojego ogródka i będzie kazał wam znaleźć mleko w 8. miesiącu apokalipsy, bo mu roślinki chorują i musi je spryskać. Mleko! Po 8 miesiącach apokalipsy. Ten typ jest dobrze popierdolony.
Wędkarz. Jeżeli z góry zakładacie, że żyjecie w lesie, z dala od cywilizacji, gdzieś przy wodzie, to warto zastanowić się nad rybakiem. Nie będziecie mieli dużego problemu z jedzeniem dzięki 3 punktom w wędkarstwie i dodatkowym punktem w zbieractwie. Myślę, że stoją ramię w ramię ze strażnikiem leśnym, jeśli chodzi o survival w lesie. Bardzo dobry wybór. Lekarz. W realnym świecie byliby traktowani jak bogowie, a w Project Zomboid po prostu przejdę dalej. Weteran. I tutaj trafiłeś na alternatywę policjanta. Prawdziwy Rambo wśród chodzących śmiertelników.
Ale NieUmiemGrać, on ma mniej celowania niż policjant.
Tak, to prawda. Dodatkowo nie ma punktów zwinności, ale ma coś innego. Przez cechę zimna krew nigdy nie popada w panikę, przez co jego strzały są dużo skuteczniejsze i trafiają dużo częściej, co tak naprawdę czyni go lepszym strzelcem niż policjant. Jeżeli lubisz strzelać i masz ochotę rzucić się z karabinem na całe miasto, to definitywnie dobry wybór. Pielęgniarka. Jeszcze gorsza niż lekarz. Drwal. Jeżeli kochasz grać siekierami, to bierz drwala i to bezdyskusyjnie. Macha siekierą 25% szybciej, nieważne czy celuje w drzewo czy w zombiaka, i zadaje 50% więcej obrażeń, ale już niestety tylko drzewom. No i trochę szybciej porusza się przez zarośla. Jeżeli chcesz być maszyną do zabijania, to zakoleguj się z weteranem i idźcie podbijać miasto. Tylko najpierw zetnij trochę drewna dla stolarza, bo płacze, że mu nie wystarczyło na zbudowanie balkonu. Instruktor fitness. Dobra, kilka osób może się śmiać z tego zawodu, ale jeżeli zaczynacie przygodę ze sprinterami, to nie ma lepszego wyboru. Ogromna kondycja na starcie i dodatkowe punkty w bieganiu mogą uratować wam życie wiele, wiele razy. No i możecie sobie liczyć kilokalorie, co na dłuższą metę wcale nie jest takie głupie. Świetny wybór do gry ze sprinterami. Pracownik burgerowni. To taki kucharz, tylko trochę tańszy. Elektryk. Kolejna profesja, która nie jest zbyt użyteczna. Mało kto potrzebuje rozwinąć elektryczność do trzeciego poziomu, chyba że ten jeden raz będziecie musieli przenieść piekarnik, bo stolarzowi marzy się zbudować kuchnię. No i potrafi obsługiwać agregat, ale zanim odłączą światła, to na spokojnie znajdziesz i instrukcję, i agregat. Moim zdaniem nie warto. Inżynier. Tutaj mamy coś ciekawego i zarazem trochę bezużytecznego. Jako jedyna profesja potrafi tworzyć pułapki i bomby, więc teoretycznie idealnie nadawałby się, by zabijać całe hordy zombiaków dzięki bombom działających zdalnie przez pilot od telewizora, ale koniec końców ten sam efekt osiągniemy koktajlem Mołotowa. Warto go sobie zobaczyć, ale poza tym to nic szczególnego. Spawacz. Kolejny kolega stolarza, tylko często się ze sobą kłócą. Kojarzycie tych dwóch kumpli, którzy zawsze trzymają się razem, ale non-stop się ze sobą kłócą? Coś jak stare małżeństwo. No to właśnie macie dobry przykład, bo jeden chce zbudować fort z drewna, a drugi z metalu, no i tak w końcu jeden buduje jedno, a drugi buduje drugie i teraz cała drużyna się zastanawia, kogo lubi bardziej i w czyim domku zamieszkać, żeby ten pierwszy się nie obraził. A tak na poważnie, profesja dobra, jeżeli chcemy budować metalowe konstrukcje i pomocna przy naprawie samochodów. Mechanik samochodowy.
Jedna z bardziej docenianych profesji w multiplayerze i nawet na singlu, gdyż wystarczy wbić jeden poziom w elektryczności i możemy kraść auta, które na dodatek będziemy mogli naprawiać. Bardzo dobry wybór, jeżeli lubimy jeździć samochodami i się do nich przywiązujemy. No i po prostu jazda samochodem w Projekcie jest bardzo częsta. Warto mieć w swojej drużynie mechanika. To już koniec na dzisiaj. Mam nadzieję, że pomogłem wybrać dla Was profesję. Tymczasem Was żegnam, trzymajcie się i do usłyszenia następnym razem.